Obydwie decyzje dla mnie jest ewidentny rzut karny dla nas i ręka jest przypadkowa.
A co powiedział pan sędziemu po meczu, jak tam wszedł pan na boisko?
Ja nic mu nie mówiłem, tylko rozdzielałem zawodników, żeby nikt przypadkiem nie dostał żółtej kartki, bo mamy zagrożonych dużo zawodników i nie chciałem po prostu ryzykować, żeby następny jakiś dostał albo za czerwoną, albo za, za no, żółtą kartkę nawet, albo za dwa dni jest następny mecz i tak to jest. No, w tydzień mamy takie dobre bomby. No, co, co można powiedzieć po takim meczu? No, no, no. Mamy jakieś marzenia, chcemy coś robić, no zastanówmy się nad sensem polskiej piłki, no, bo to, bo to coraz gorzej, no, ja mówię, my, my mówimy o szkoleniu, my mówimy o pewnych rzeczach, no, no zastanówmy się, po co w ogóle trenować, po co grać. No, nawet powiem szczerze, że pierwsze moje myśl było w ogóle zrezygnować z trenowania, zająć się czymś innym i menadżerką może, albo, bo to, bo to nie traci w ogóle jakikolwiek sens sportowych rywalizacji.
Jakich słów pan musiał użyć wobec swoich piłkarzy, wobec Bartka Drągowskiego, bardzo wzburzonego po tym meczu?
No. Po chłopsku, żeby spier...
Że
do szatni. No nie, wydaje mi się, że iskrzyło od karnego, bo tam parę, parę rzeczy i to akurat są sytuacje nerwowe. Po meczu też rozmawiałem z trenerem Bergiem, podziękowałem mu, byłem u niego. A na pewno no, mieliśmy zdania i jest parę słów, których znam, to je użyłem.
Panie trenerze, czy istnieje może jakiś tryb administracyjny, w którym będzie pan ewentualnie wracał do tej sytuacji, nie wiem, skarga na sędziego?
Ta whisky, przyjadę do domu i sobie pierdolę, no bo chyba to zostało.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to za chwilę do Was zamknięcie.
No, dzięki, chyba se szybciej pieprznę. Dzięki bardzo.